W obecnej chwili skutery elektryczne chyba już tak naprawdę zdominowały rynek skuterów w segmencie do 15 tysięcy złotych i jednym z nich jest Niu, a tak naprawdę Niu NQiX 300, który jest naszym hitem sprzedażowym. Dlaczego tak jest? O tym dowiecie się z tego nagrania. Jeżeli szukacie przyjemnego, łatwego i przede wszystkim taniego sposobu poruszania się po mieście i okolicach, to myślę, że skuter elektryczny jest tym, co zapewni Wam tak naprawdę to wszystko. Natomiast Niu to jedna z tych firm, która w Polsce w obecnej chwili staje się coraz bardziej popularna i nie dzieje się to bez przyczyny. Mam ze sobą tutaj Niu NQiX 300, czyli tak jak mówiłem w zapowiedzi, jeden z najpopularniejszych skuterów od tego producenta. No i mam tutaj kilka rzeczy w nim, które chciałbym Wam pokazać. Przede wszystkim skończyły się już czasy, w którym skuter elektryczny wystarcza nam na to, żeby dojechać do pracy i z powrotem i musimy go ładować. Mamy tutaj podwójną baterię, która zapewnia nam zasięg około 118 km. Pełne ładowanie tego skutera, czyli obu baterii, trwa do 6 godzin, przy czym jedna ładuje się już w niecałe 3 godziny, więc myślę, że to jest satysfakcjonujące. Nawet jeżeli potrzebujemy się doładować w ciągu dnia, to jesteśmy w stanie to zrobić w każdym miejscu, zwłaszcza że zwróćcie uwagę, tutaj specjalnie tak przygotowaliśmy te baterie, bez problemu wyciągamy, bierzemy ze sobą i na przykład w pracy jesteśmy w stanie sobie ją podładować, jeżeli w ogóle jest taka potrzeba, no bo ten zasięg 118 km to on wcale taki najmniejszy nie jest. Jednocześnie w wersji 300 rozpędza się do 80 km. Wiadomo, jak działają skutery elektryczne, to znaczy on nie ma może jakichś wielkich prędkości, ale jest bardzo dynamiczny i te 80 km osiąga błyskawicznie. Jest jeszcze wersja 125, ona jest oczywiście troszeczkę i wolniejsza i ma troszeczkę mniejszy zasięg. Jeżeli chodzi o wykonanie tego skutera, no to widzicie, że tutaj zastosowano kilka takich futurystycznych rozwiązań, między innymi na kierownicy całą obsługę bardzo swoją drogą dużego ekranu mamy za pomocą takich designerskich przycisków. To jest akurat klakson, ale mamy tutaj również zmiany trybów, mamy tutaj również całą nawigację. A propos też nawigacji, skuter w pełni łączy się z telefonem, więc nie tylko możemy go na przykład zdalnie odpalić za pomocą aplikacji, ale możemy też wyświetlać sobie nawigację tutaj na telefonie. Mamy też informacje o pojeździe, o stanie baterii, wszystko to również możemy kontrolować za pomocą telefonu. No i przede wszystkim systemy antykradzieżowe. On w taki śmieszny sposób pika, natomiast nie tylko pika, jesteśmy w stanie za pomocą również telefonu śledzić jego pozycję.
Więc no, w pełni zintegrowany ze smartfonem. Myślę, że no to jest też przyszłość, jeżeli chodzi o pojazdy nie tylko elektryczne. Hamowanie, jedna tarcza z przodu, jedna tarcza z tyłu. Myślę, że przy tej wadze, on waży niespełna 134 kg, to w zupełności wystarczy. Bardzo ładowny bagażnik, ładowna kanapa, zresztą również wygodna, mieści się tutaj spokojnie jeszcze jedna osoba, jeżeli jest taka potrzeba. Myślę, że no nie ma tutaj problemu w tym, żeby we dwie osoby jeździć. I tutaj ciekawostka, oprócz nóżki centralnej mamy również nóżkę boczną, to jest standard w tym skuterze. Jeżeli chodzi o wygląd, sami ocencie, no Niu przyzwyczaiło nas do pewnego rodzaju projektów, one są bardzo charakterystyczne dla tych skuterów. Myślę, że mogą cieszyć oko, zwłaszcza że w tej edycji mamy przeźroczysty przód, on bardzo ładnie komponuje się, zwłaszcza z tym takim szaro-matowym kolorem. Myślę, że nie jest to pojazd, którego będziemy się wstydzić, a może nawet ktoś się za nim obejrzy. Więc no co, Niu NQiX 300, hit sprzedażowy od Niu i zarazem bardzo fajny elektryczny skuter, który myślę, że sprawdzi się w każdych warunkach podczas codziennej jazdy. Jeżeli macie o niego jakieś pytania, dajcie koniecznie znać w komentarzach albo po prostu przyjdźcie tutaj do Moto Mio na drugie piętro i na wszystkie Wasze pytania będziemy mieli odpowiedzi. Obserwujcie nasz kanał, dajcie kciuki w górę i widzimy się w kolejnych filmach, no i oczywiście w Moto Mio na Zakopiańskiej 171A.